To jest absolutny przełom, którego nikt się nie spodziewał. Danuta Martyniuk w końcu ogłosiła wieści, na które nikt nie był gotowy. W momencie, gdy cała Polska żyje wyłącznie skandalicznym wybrykiem jej syna, Daniela, i oczekuje na słowa skruchy, matka postanowiła pójść o krok dalej. Zdecydowała się na ruch, który jest całkowitym zaskoczeniem. Ogłosiła coś, co dotyczy tylko jej, a co zobaczy cała Polska. W sieci zawrzało, bo to ogłoszenie w cieniu tak gigantycznej afery jest ruchem absolutnie bezprecedensowym. W centrum uwagi mediów od kilku dni znajduje się oczywiście afera samolotowa, której negatywnym bohaterem jest Daniel Martyniuk. Syn króla Disco Polo po raz kolejny znalazł się w centrum uwagi, jednak tym razem jego zachowanie wywołało prawdziwy, międzynarodowy skandal. Przypomnijmy, syn Zenka Martyniuka miał spowodować niezwykle poważny incydent na pokładzie samolotu lecącego z hiszpańskiej Malagi do Warszawy. Rejs obsługiwany był przez linię Wizz Air. Jak szczegółowo informuje dziennik Fakt, do dramatycznego zdarzenia doszło dwudziestego pierwszego października, a jego bezpośrednią konsekwencją była decyzja kapitana o przymusowym, awaryjnym lądowaniu w Nicei, we Francji. Z licznych relacji przerażonych pasażerów i członków załogi wynika, że Daniel Martyniuk zachowywał się w sposób skrajnie agresywny i wulgarny, a jego atak był skierowany przeciwko personelowi pokładowemu oraz innym osobom znajdującym się na pokładzie. Świadkowie, cytowani między innymi przez Vogue Poland, twierdzą, że mężczyzna już przy samym wejściu na pokład wyglądał na mocno pobudzonego i wszystko wskazywało na to, że jest pod wpływem alkoholu. Przejdźmy jednak do porażających szczegółów, które pokazują skalę tego skandalu. W pewnym momencie lotu Daniel Martyniuk miał głośno poprosić obsługę o zakup piwa. Profesjonalna odmowa ze strony personelu, który ocenił jego stan jako zagrażający bezpieczeństwu, doprowadziła do natychmiastowej eskalacji konfliktu i wybuchu niekontrolowanej agresji. Atmosfera na pokładzie zrobiła się wyjątkowo napięta, a sytuacja w mgnieniu oka wymknęła się spod kontroli, co zmusiło pilotów do podjęcia dramatycznej decyzji o lądowaniu. Z relacji świadków wiemy, co dokładnie działo się na pokładzie. Na pokładzie naszego samolotu relacji Malaga-Warszawa Daniel Martyniuk awanturuje się z załogą, aby sprzedali mu piwo, jest ewidentnie pod wpływem alkoholu. Naturalnie, załoga odmawia mu i Daniel robi burdę, w efekcie czego mamy międzylądowanie w Nicei, gdzie policja odbiera napastnika z samolotu. To jednak nie koniec. Świadkowie przytoczyli dokładne, wulgarne okrzyki, jakie Martyniuk miał wznosić. Do stewardesy miał krzyczeć, no to ląduj.
Do pana Stewarta miał zwrócić się w ohydny, homofobiczny sposób, Gedziu Jeny. Całą tę tyradę miał ostatecznie skwitować aroganckim stwierdzeniem, że go na to stać. W obliczu tak gigantycznego skandalu, który naraża na szwank nie tylko dobre imię rodziny, ale także bezpieczeństwo lotnicze, oczy wszystkich mediów zwróciły się na rodziców Daniela. Jaka była ich reakcja? Dziennikarze portalu Plejada podjęli liczne próby skontaktowania się z Zenonem Martyniukiem, by uzyskać jego komentarz. Reakcja była natychmiastowa i jednoznaczna. Gdy tylko król Disco Polo usłyszał pytanie dotyczące Daniela, natychmiast przerwał rozmowę i odłożył słuchawkę. Podobnie, a nawet jeszcze bardziej gwałtownie, zareagowała Danuta Martyniuk. Zapytana przez dziennikarzy o całe zajście, nie chciała udzielać absolutnie żadnych wyjaśnień. Według relacji dziennikarzy, zakończyła rozmowę w potężnych emocjach, odpowiadając jedynie podniesionym głosem jedno, krótkie zdanie: do widzenia. Wszystkie próby nawiązania kontaktu z rodzicami Daniela Martyniuka zakończyły się spektakularnym niepowodzeniem. Zenon i Danuta Martyniukowie nie wydali żadnego, nawet najkrótszego oświadczenia w tej sprawie. Co więcej, dziennikarze próbowali również skontaktować się z Faustyną Martyniuk, żoną Daniela, by poznać jej punkt widzenia i uzyskać szerszy kontekst zdarzeń. Ona również nie odpowiedziała na prośby o komentarz. Rodzina Martyniuków zbudowała wokół siebie mur milczenia. Wszyscy mogli się spodziewać, że następna wiadomość od rodziny będzie albo przeprosinami, albo próbą tłumaczenia syna, albo dalszym milczeniem. I tutaj następuje prawdziwy, fabularny twist, którego absolutnie nikt się nie spodziewał. Teraz na światło dzienne wyszły zupełnie nowe informacje o Danusi. I nie mają one nic wspólnego z aferą samolotową. Danuta Martyniuk postanowiła przerwać milczenie, ale w sposób, który zaszokował wszystkich. Zamiast odnosić się do skandalu, poinformowała o swoim debiucie na wielkim ekranie. To jest prawdziwa bomba. Okazuje się, że Danuta Martyniuk wystąpi w filmie dokumentalnym zatytułowanym O co tu chodzi? Historia na wersach oparta. To nie będzie mała, epizodyczna rola. W produkcji pojawi się również cała plejada znanych postaci polskiego showbiznesu, między innymi Cezary Pazura i Bohdan Łazuka. Danuta Martyniuk znajdzie się w gwiazdorskiej obsadzie, a jej występ zobaczy cała Polska. Jaką więc grę prowadzi żona króla disco polo? Czy to próba odwrócenia uwagi od kompromitacji syna? Analizując jej historię, którą przytacza artykuł źródłowy, widzimy coś znacznie głębszego. To nie jest strategia P R-owa, to życiowa rewolucja. Dotychczas Danuta Martyniuk rzadko miała okazję realizować własne pasje i marzenia. To zdanie jest kluczem do zrozumienia jej decyzji. Przez większość swojego życia skupiała się bez reszty na rodzinie, prowadziła dom, wychowywała syna i dbała o finanse.
W tym samym czasie Zenon Martyniuk, będący u absolutnego szczytu popularności, większość dni spędzał w trasach koncertowych, budując swoje imperium. Danuta, jak czytamy, nigdy nie narzekała na taki układ. Z pełnym oddaniem wspierała męża w jego karierze i, co sama podkreślała w wywiadach, nigdy nie czuła potrzeby rywalizacji ani zazdrości o jego sukcesy. Jej słynny cytat z rozmowy z Super Expressem tylko to potwierdza. Przez tyle lat zdążyłam się przyzwyczaić, że wokół Zenka przebywa mnóstwo pięknych dziewczyn. Darzę męża ogromnym zaufaniem. Przez lata była cieniem męża i matką syna, który sprawiał problemy. Teraz, gdy jej syn po raz kolejny sięga dna, ona postanawia wreszcie wyjść z cienia i zrealizować własne marzenia. To jest prawdziwy sekret jej ogłoszenia. To nie ucieczka od problemów syna, to manifestacja własnej niezależności. Podsumowując, w momencie największego kryzysu wizerunkowego rodziny, Danuta Martyniuk ogłasza swój debiut filmowy. To ruch tak odważny i nieoczekiwany, że całkowicie zmienia dynamikę medialną. Zamiast tonąć razem z synem, postanowiła wreszcie zadbać o siebie i spełnić marzenie o wielkim ekranie. A co Państwo sądzą o takim ruchu? Czy to odpowiedni moment na ogłaszanie debiutu filmowego, gdy syn jest bohaterem międzynarodowego skandalu? A może to właśnie najlepszy czas, by pokazać, że jej życie nie kręci się tylko wokół wybryków Daniela i że ma prawo do własnych sukcesów? Będziecie oglądać debiut Danuty Martyniuk u boku Cezarego Pazury? Czekamy na wasze komentarze.